Radio ZET.
Nie wiem, jak się rodzą ikony, bo ja szczerze mówiąc jakoś się specjalnie nie wgłębiałem w jej biografię. I no, niewątpliwym faktem jest to, że jest ikoną kina i tego nikt jej nie zabierze. Co do jej kunsztu aktorskiego, to jest moim zdaniem sprawa dosyć dyskusyjna. Ale na pewno na ekranie prezentowała się z niebywałym wdziękiem, wyglądała fantastycznie, grała dobrze, miała szczęście występować naprawdę z wielkimi artystami, z wielkimi aktorami. Do tego jej życie pozafilmowe też było bardzo kolorowe i bardzo bujne. I myślę, że to połączenie tych wszystkich rzeczy, czyli jej fantastyczna uroda, aktorstwo, różnie czasami z tym bywało i to, jaką ona była osobą poza ekranem, spowodowało to, że stała się taką ikoną.
Co najbardziej pociąga w Marilyn Monroe, ciebie osobiście?
Ja myślę, że to coś, co jest tak naprawdę nienazwane, coś takiego, magia, która wypływa z ekranu, kiedy ona występuje. Nawet kiedy pojawia się na ekranie przez parę chwil, ma sobie coś takiego, że się ją zapamiętuje i sprawia, że koło niej jest jakaś taka niebywała aura. I myślę, że właśnie to powoduje, że nie tylko Marilyn Monroe, ale wielu innych bardzo sławnych aktorów staje się takimi gwiazdami, jakimi się staje. To coś takiego nienazwalnego, to jest taka osobowość połączona z taką niebywałą magią i aurą.
Gdybyś miał powiedzieć, dać przykład współczesnej Marilyn Monroe, znalazłbyś jakiś?
Wiesz co, nie wiem, czy to jest dobry przykład mojej ulubionej aktorki i to jest dla mnie absolutnie numer jeden i potem nie ma długo, długo nikogo, to jest Meryl Streep. Ona nie ma ani urody Marilyn Monroe, nie ma takiego seksapilu, chociaż umie zagrać taki seksapil, ale jest tak utalentowaną i genialną aktorką, że moim zdaniem to jest dla mnie numer jeden.
Radio ZET.